Znowu jesteśmy w naszym podcaście Basket Campu. Dzisiaj z wujkiem Tobiaszem, nie tylko moja gadająca głowa.
Cześć Ziggy, miło Cię widzieć, fajnie, że mamy znowu okazję porozmawiać.
Tak, dzisiaj będziemy rozmawiali bardzo krótko, bardzo zwięźle, yy, zwłaszcza dla graczy, którzy byli na ostatnim kampie yy, w wakacje, ale też dla tych, którzy jeszcze nie byli na kampie i chcieliby się dowiedzieć, co to jest program monitorowania graczy Basket Camp. Yy, Tobiaszu, czym dla Ciebie jest program monitorowania graczy Basket Camp?
Zacznijmy od tego, że w ogóle wchodzimy dopiero w cały ten program monitorowania graczy, będziemy go stopniowo rozwijali, ale jeżeli chodzi o, o to, czy ma być program monitorowania graczy, często kiedy jeżdżę na mecze młodzieżowe po Polsce, rozmawiam z naszymi kampersami i skarżą się oni na to, że nie zawsze w klubach mają możliwość na zadbanie o pewne szczegóły, o przeanalizowanie pewnych, pewnych detali związanych ze swoją grą. Tutaj między innymi w programie Monitorowanie Graczy będą mieli możliwość podsyłać do nas swoje mecze, które my będziemy dla nich obrabiać i sprawdzać, co robili w tych spotkaniach dobrze, co robili źle, jak mogą to poprawić. Będziemy się starali przede wszystkim utrzymać też z nimi kontakt, pomagać w ich rozwoju także poza, poza kampem.
Tak, dziewiętnastego września otrzymaliście od nas maila z instrukcją co i jak, ale postanowiliśmy Wam trochę ułatwić, bo wiemy, że głównie mail jest do Waszych rodziców, a Wy macie tutaj dostęp do nas przez nasze social media, więc przede wszystkim, jeżeli chodzi o analizy wideo, jest to kierowane dla graczy z roczników dwa tysiące dziesięć i starszych. Dlaczego młodsi jeszcze tego nie mają? Ponieważ ich koszykówka jest głównie mniej poukładana, nie ma tam jeszcze dobrego spacingu i tak dalej, nie ma jeszcze, wy nie jesteście jeszcze na tyle wykształceni, żeby rozumieć swoją grę na tym poziomie, żeby zacząć z wami pracować wideo. Oglądajcie swoje mecze, ale oczywiście takie pełne analizy dogłębne będziemy wam robili dopiero, kiedy przekroczycie ten, tą barierę wieku, którą przekracza w tym roku rocznik dwa tysiące dziesięć, więc to kierujemy do graczy dwa tysiące dziesięć i starszych. Żeby dostać taki, taką analizę od nas, trzeba nam po prostu wysłać swój mecz, ale nie swój mecz cały, tylko momenty, w których jesteście na boisku. Czasami są na turniejach tak ustawione kamery, że widać całe boisko i ta kamera się nie rusza i po prostu widać tylko małe ludziki biegające. Takich, takich, takich meczów nie analizujemy, więc najprostszą metodą, aby dostać od nas taką analizę, jest usadzenie kogoś z telefonem na, na linii połowy boiska, na dobrej wysokości i żeby wasza zaprzyjaźniona osoba, rodzic, znajomy, znajoma, ktokolwiek, ktoś z waszej rodziny, nagrał wasze momenty na boisku, trzymając telefon w poprzek. Nie mam telefonu, więc wam nie pokażę, ale yy, przy sobie nie mam telefonu. Czy masz gdzieś telefon?
Mam, mam, mam.
Więc, więc tak go musicie trzymać właśnie na, w poprzek yy, i niech to idzie ładnie za waszą grą w pach.
Ładujący się, ale jest. Bardzo.
Uzbieracie takie pliki z dwóch, trzech spotkań, wysyła się do nas, jeżeli ktoś nie wie, jak wysłać, przez WeTransfer najlepiej na adres biura kampu i nasz sztab ludzi, na którego czele stoi trener Tobiasz, zanalizuje wam to, dostaniecie taką analizę, co, co zrobiliście źle, co zrobiliście dobrze, co powinniście zrobić może trochę inaczej. Dostaniecie taki przekrój waszej gry. Myślę, że najlepiej po dwóch, trzech spotkaniach takie coś do nas wysyłać i, i, i tyle. Co daje twoim zdaniem taka, taka analiza?
Przede wszystkim często daje świadomość, którą nie zawsze można odczuwać z perspektywy boiska. Mam na myśli to, że niekiedy wydaje się zawodnikom, że pewne elementy wykonują dobrze, są nieomylni albo nie popełniają pewnych błędów, natomiast wideo nie kłamie. Na wideo zawsze zobaczy się to, co było dobrze, to, co było źle i bardzo często w ten sposób młody zawodnik albo zawodniczka uświadamiają pewne, pewne zachowania, co mogli zrobić lepiej, co mogli zrobić gorzej, no i w ten sposób się rozwijają.
Tak, bardzo ważna informacja jest taka, że aby dostać analizę wideo, trzeba się do nas zgłosić osobiście. W tej sprawa, sprawach sportowych kompletnie nie rozmawiamy z rodzicami. Jeżeli nie jesteście na tyle odważni, yy, świadomi swoich błędów i tak dalej, żeby się odezwać do nas osobiście, to niestety nie dostaniecie takiego, takiego wideo. Rodzice nie mogą być pośrednikami. Często zdarza się tak, że rodzice do nas piszą z prośbą o wideo, ale my takie rzeczy ignorujemy. Ma się odezwać do nas sam zawodnik. Najlepiej najpierw do mnie na Instagramie, żeby ustalić, że za chwilę wyślę to wideo, ja wtedy ustalę z ilu meczów i tak dalej i wtedy się dogadamy, wysyłasz nam i potem po jakimś czasie my to analizujemy i dostajesz od nas gotową analizę, ale zasada złota jest taka, że tylko i wyłącznie z zawodnikami face to face to załatwiamy, żadnych innych pośredników i tutaj nie będzie żadnych odstępstw. Drugą sprawą, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o program monitorowania graczy, pamiętajcie, że w przypadku kontuzji, które mogą Wam się przytrafić, jest to nieodłączny element sportu, macie u nas możliwość skonsultowania swojej kontuzji z naszymi ludźmi, którzy z nami pracują. Nie jest to tylko nasz fizjo, którego poznaliście na kampie, ale też sztab ludzi z różnych klinik z całej Polski, którzy mogą przejrzeć wasze badanie, jeżeli nam je przyślecie, i dać wam drugą niezależną opinię, może jakieś wskazówki, jeżeli chodzi o rehabilitację. Pamiętajcie też, że mamy, mamy zaprzyjaźnione kliniki medyczne, które, do których możecie pójść. Podejrzewam, że koszty jako Basket Camp Family dostaniecie o wiele mniejsze niż, niż byście przyszli po prostu z ulicy. Co myślisz o tym, wujku Tobiaszu?
Bardzo, bardzo fajna sprawa, szczególnie że kontuzje w sporcie się zdarzają zawsze. Ciężko jest spotkać zawodnika, który no, tej kontuzji nie miał, więc za każdym razem, kiedy mamy możliwość skonsultowania tego z sprawdzoną osobą, mamy możliwość udania się do specjalisty, też mamy spokojniejszą głowę, że w przypadku, kiedy coś nam się stanie, zawsze ktoś się nami zajmie.
Tak, kolejnym plusem bycia w Basket Family jest obsługa formalna naszych ludzi, naszej agencji, która pomaga zawodnikom we wszelkich sprawach, jeżeli chodzi o, nazwijmy to sprawy proceduralne związane z waszymi karierami. Jeżeli zmieniacie klub dzięki nam, to oczywiście my to wszystko poprowadzimy i niczym się nie musicie przejmować. Jeżeli zmieniacie klub, bo sami sobie gdzieś tam postanowiliście zmienić ten klub i macie jakieś pytania a propos listu czystości, pierwszego przejścia i tak dalej, też śmiało się do nas zwracajcie, otrzymacie od nas taką pomoc. Niektórzy rodzice, a w zasadzie większość rodziców nie, nie wie i nie zna tych wszystkich procedur, jakie obowiązują przy transferach w Polskim Związku Koszykówki. My Wam to jasno wyjaśnimy i pamiętajcie, że wszystkie rzeczy, które otrzymujecie od nas w ramach programu monitorowania graczy, są całkowicie za darmo. Niedługo też uruchomimy, jak już wystartują wszystkie ligi, kolejny etap. Będzie to jakby raportowanie do nas waszych meczów, żebyście nie tylko nam wysłali wideo, ale też podsyłali statsy, tak dawali nam taki raport z tego, jak wam idzie, miesięczny, żebyśmy też mogli was monitorować lepiej, ponieważ nie wszyscy gracie w takich ligach, które są dostępne w internecie, my możemy sami do was dotrzeć, więc jeżeli będziecie chcieli, będziecie mogli nam to wszystko raportować i potem się dowiecie, co wam da to, że będziecie wysłali do nas swoje statsy, mecze i tak dalej, ale mam nadzieję, że po tym, co spędziliście z nami tydzień w Wałczu, to wiecie mniej więcej, na czym polega rozwój z nami i po prostu jest to kontynuacja jako dodatek do szkolenia klubowego Basket Camp.
Dokładnie. Nie zapominajmy, że to szkolenie klubowe jest przede wszystkim najważniejsze, także miejmy nadzieję, że nasi zawodnicy dobrze weszli w sezon, że dobrze przepracowali ten pierwszy miesiąc, półtorej w klubach i że teraz będą tego efekty. Pamiętajcie, że tak jak zawsze powtarzamy na kampie, w tydzień my Wam możemy pokazać pewną filozofię, pewien sposób pracy, natomiast potem Wy musicie kontynuować już Wasze zmagania i przełożyć to na, na ciężką pracę w klubie.
Tak, kolejnym darmowym, kolejnym jakby doda- wartością dodaną do Basket Camp Family jest to, że będziemy coraz więcej publikowali Wam materiałów szkoleniowych. Część z nich to będzie moja gadająca głowa, którą nagraliśmy podczas siedmiu turnusów w wakacje. Będą to takie wykłady, ale do piętnastu minut każdy będzie skrócony, najważniejsze informacje. Będziemy Wam to wrzucali na YouTube'a, na wszystkie nasze social media, na Spotify. Tam zachęcam, żebyście odsłuchiwali. Co jakiś czas my będziemy z Tobiaszem nagrywali Wam podcasty na tematy, które Was nurtują. Więc jeżeli chcecie się na przykład, żebyśmy poruszyli jakiś temat, coś Wam wyjaśnili, śmiało piszcie do mnie na Instagramie i wtedy w najbliższym tygodniu zajmiemy się taką sprawą. Kolejnym tematem, którym będziemy się zajmowali, będzie jak oglądać mecze w telewizji, jak oglądać mecze, żeby się rozwijać i tak dalej. Na niektórych turnusach w Wałczu o tym mówiliśmy, na nie wszystkich, więc teraz po prostu wyrównamy szanse i, i zrobimy takie online szkolenie, jak oglądać mecze jako młody koszykarz, żeby się po prostu rozwijać i czerpać z nich jak najwięcej. Co myślisz o tym, wujku Tobiaszu?
Bardzo fajny pomysł, szczególnie że mecze do oglądania jest teraz brud. Wystartowały już tak naprawdę wszystkie ligi, łącznie dzisiaj z Euroligą, najlepszą europejską ligą.
Tak, właśnie, właśnie patrzę lewym okiem.
Mam
Virtus Bologna, Żalgiris, trzy przecinek osiem sekundy do końca. Jednym dla Żalgirisu, a Bolonia cały czas wygrywała, jeszcze rzucają wolne. W tej chwili ten mecz oglądam. Więc wy też oglądajcie Euroligę. Przerwałem ci, ale dokończę też, że wrzucamy regularnie na grupę rozwoju koszykarskiego na Facebooku rozkład jazdy koszykarskiej w telewizji. Tam możecie oglądać Polską ligę, wszystkie ligi, które są dostępne w polskich telewizjach, ale też doskonale wiecie, że jeżeli macie ochotę, możecie sobie kupić Euroligę na League Passie, tak samo jak kupujecie N B A, jest taka sama zasada time out. Więc oglądajcie tej koszykówki jak najwięcej, a my wam pokażemy niedługo, jak ją oglądać, żebyście się po prostu rozwijali, żeby to nie było prawa, lewa, prawa, lewa, jak na tenisie, tylko żeby po prostu każde posiadanie piłki, każdy ruch zawodnika bez piłki był dla was czymś rozwojowym.
Miejmy nadzieję, że przekazana wiedza sprawi, że będziecie ten mecz oglądać z jeszcze większym uśmiechem na twarzy, jeszcze większą przyjemnością.
A co to za piłka za tobą?
O, już wiekowa Wilsona N C A A.
A to nie jest piłka z Wałcza?
Nie, akurat to nie. Nie wywożę piłek z voucher.
Myślałem.
<laughs>
A propos jeszcze aktualizacji, nie wiem, czy widzieliście, wczoraj, a nagrywamy to piątego października, otworzyliśmy nową halę w Wałczu. Jest to super dla nas informacja, mamy też tam nową siłownię, więc do naszych dwóch sal, które mieliśmy do tej pory w internacie Sydney, dochodzą dwa pełne boiska w nowej hali, nowa siłka. Będziemy oczywiście używali wszystkich tych boisk, więc teraz tak naprawdę mamy, mamy cztery pełne boiska do koszykówki. Latem będzie super informacja, bo tam jest klima, to jest najważniejsze, w nowej hali jest klima, więc będzie na pewno o wiele przyjemniej trenować, ale nie będziemy się przenosili tam całkowicie na nową halę, będziemy sobie robili trochę treningów tu, trochę tu, jest to pełna wygoda, nowa siłownia jest niesamowita, wszyscy na pewno będą zachwyceni, zwłaszcza nasi trenerzy od siłowni, którzy będą mogli poddać siebie wszystko i pokazać, pokazać niesamowite ćwiczenia. Chwilę popatrzę jeszcze na ten, na ten mecz, co się dzieje. O, Żalgiris wygrał prawdopodobnie dwoma. Ale wracając do, wracając do nowej hali, zobaczcie sobie zdjęcia. My jeszcze ich nie wrzucaliśmy, ale wrzucimy je niedługo na naszego Facebooka. Na stronie S O S u oczywiście też już są tej zimy, w te ferie zimowe i na konsultacji szkoleniowej w grudniu będziemy już trenowali na naszej nowej hali, więc zapraszam Was. Co do planów naszych na, na zimę, może powiedzmy, zanim, zanim zaczniemy już myśl, mówić w kolejnych odcinkach o, o tych sprawach typowo rozwojowych, o które pytają kampersi. Jakie masz plany kampowe, wujku Tobiaszu, na zimę?
Na pewno, tak jak co roku, konsultacja szkoleniowa, która odbędzie się dwudziestego siódmego trzydziestego grudnia, popraw mnie, jeżeli się pomyliłem z terminem.
Po świętach, po świętach, a przed Sylwestrem e, czterodniowa.
Ale fuck up jest nasza konsultacja. Ja bym powiedział, że się zaczyna dwudziestego siódmego, dwudziestego siódmego grudnia.
<laughs>
Tak, ona zaczyna się dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty. Trzy noce, cztery dni treningowe. Tak, dokładnie. Już sobie przypomnieliśmy. Yy, bardzo kameralna. Konsultacja się liczy, konsultacja się charakteryzuje tym, że jest bardzo mała. Przy, przyjmujemy na nią bardzo małą liczbę ludzi. Trenujemy praktycznie indywidualnie. Teraz jeszcze, jak mamy cztery boiska, to już w ogóle możemy sobie poszaleć, jeżeli chodzi o treningi indywidualne, więc zapraszamy Was. Jest to taki okres między świętami a Sylwestrem, gdzie nie macie treningu w klubie lub po prostu macie trochę wolnego. Warto poświęcić to na, na treningi z nami. Ci, co byli na konsultacjach, to wiedzą, ci, co nie byli, niech sobie zobaczą na YouTubie relacje z poprzednich konsultacji. Mamy, mieliśmy takie w majówkę, mieliśmy takie w listopadzie, mieliśmy takie w grudniu. W tym roku w listopadzie konsultacji nie ma, ponieważ nie przypada długi weekend, a nie chcemy Wam zabierać szkoły. Potem y, oczywiście sześć tygodni ferii zimowych dostosowaliśmy tak te terminy, zresztą jak zawsze, żeby mogli u nas trenować koszykarze z każdego województwa, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie bardzo ważną rzecz, że najpierw trzeba jechać na obóz klubowy, a potem do nas, żeby nie było, że ktoś, yy, chyba że trenerzy pozwolą, to jest, to jest jakby taka zasada, ale my wyznajemy zasadę, że jeżeli macie obóz klubowy, to to jest priorytet, potem przyjeżdżacie do nas jako dodatek do szkolenia klubowego, żeby nikt nie wchodził w konflikt ze swoimi trenerami, że przyjechał do nas na kamp, wbrew temu, co zaplanowali dla niego trenerzy klubowi, ale też jest mnóstwo trenerów klubowych, którzy z nami współpracują i, i to się dzieli, że jeden zawodnik jest tydzień w klubie, tydzień u nas albo odwrotnie. Tylko możecie na tym zyskać, na pewno się nie przetrenować, ponieważ tak dobieramy treningi i obciążenia, że obserwujemy Was na, na co dzień i wiemy, kto ile potrzebuje obciążeń treningowych, koszykarskich, czy na siłce, czy gdziekolwiek indziej, żeby się dobrze przygotować w tym najważniejszym okresie sezonu, bo to jest jakby przed tymi ćwierćfinałami, półfinałami i tak dalej.
Dokładnie. Pamiętajcie, że tak jak mówimy, oprócz tego, że już myślimy o planach na przyszłość, abyście teraz cały czas kontynuowali tą naszą filozofię, starali się dawać na treningach siebie wszystko, sto procent, choć mam nadzieję, że i bez naszych informacji dawaliście z siebie te sto procent, ale żebyście pilnowali tych szczegółów, o których cały czas powtarzamy, ponieważ no, można przyjechać na kamp, można zrobić super progres, ale tylko jeżeli robi się ciężkie, ciężkie, ciężko się trenuje przez cały rok, a nie przez jeden tydzień.
Tak, było trochę naszej takiej gadaniny dzisiaj, ale najważniejsze informacje dla Was są takie, żebyście zapoznali się z tym programem monitorowania graczy, żebyście nie wstydzili się odezwać do mnie na Instagramie, jeżeli macie jakieś pytania w tej kwestii, żebyście przede wszystkim zaglądali na naszego Facebooka, na mojego Instagrama wrzucamy też te wszystkie rzeczy, i na Spotify, żebyście nie przegapili tego, co dla Was my będziemy tworzyli i co już stworzyliśmy do tej pory, bo to jest przydatne. Nie zajmuje Wam wiele czasu, ale może Wam przypomnieć, wrzucić do bani to, co mówiliśmy Wam w vouchu oraz będą, będzie też mnóstwo nowych rzeczy. Na pewno będziecie mieli okazję zobaczyć to, co dla Was przygotujemy. Mamy trochę do, dużo czasu do kampu, więc te trzy miesiące poświęcamy tylko i wyłącznie na to, żeby właśnie rozruszać program monitorowania graczy. Niedługo dostaniecie kolejnego maila, co dalej, jeżeli chodzi o te zgłaszanie, zgłaszanie nam swoich wyników. Więc jeżeli mail jest do Waszych rodziców, warto ich zapytać, czy coś od nas dostali, ale najprostszą rzeczą jest śledzenie naszego Facebooka, Instagrama, no i przede wszystkim YouTube'a, bo tam będą szły w pierwszej kolejności wszystkie filmiki szkoleniowe. Jeżeli ktoś lubi podcasty, słucha muzyki na Spotify, to jesteśmy też tam. Wydaje mi się, że na innych platformach podcastowych też jesteśmy, chociaż nie daję sobie ręki za to uciąć, ale myślę, że, że na tych głównych powinniście nas znaleźć. Ale Spotify na sto procent. Co na koniec, wujku Tobiaszu?
Mm, miejmy nadzieję, że to będzie udany sezon dla wszystkich, że zobaczymy się zarówno na konsultacjach, oczywiście na pewno nie ze wszystkimi zawodnikami, bo wiadomo, że będą też mieli swoje jakieś pewnie wyjazdy, ale ci, którzy będą mieli możliwość, miejmy nadzieję, że do tego voucha przyjadą. Miejmy nadzieję, że spotkamy się w ferie w trakcie tygodniowych obozów. No i chyba pozostaje życzyć, aby każdy z naszych kampersów jak najlepiej wszedł w ten sezon, poczynił jak największy progres, no i przede wszystkim, aby obyło się bez żadnych kontuzji.
Tak, zgłaszajcie do mnie przede wszystkim, co u Was, to jest bardzo ważne, piszcie na Instagramie. Pamiętajcie też jeszcze jedną rzecz. To, że na przykład nie przyjedziecie do nas ferie zimowe, bo macie obowiązki klubowe, to nie jest równoznaczne z tym, że was wywalamy z bandy i nie jesteście już Basket Camp Family. To tak nie działa. Wystarczy, że byliście u nas przynajmniej raz. Większość graczy zawsze wraca w wakacje, czy no potem nie przyjeżdża zimą, bo ma obóz, obóz klubowy, potem znowu wraca w kolejnej zimie. Jest, jest to tak ruchome. My nie prowadzimy notatek, że o, ktoś nie przyjechał na kamp zimowy, to go wyrzucamy. Tak samo jak o, ktoś nie przyjechał na kamp ostatni letni, to nie może przyjechać zimą, bo, bo, bo nie był ostatnio. Tak to u nas nie działa, więc nie wstydźcie się, odzywajcie, piszcie, nieważne czy byliście na kampie tego lata, zimy tej, czy jeszcze poprzedniego lata i tak dalej. U nas jest to do końca kariery, do końca życia i tak dalej. Na koniec jeszcze też podam informację taką dla tych, którzy, dla starszych kampersów, którzy myślą o tym, żeby zostać trenerami, tak jak wujek Tobiasz, który był kampersem, a teraz został trenerem pierwszoligowym, na razie asystentem i, i ma super doświadczenia z trenerem Knapem, prawda?
Fantastycznie się z nim współpracuje. Nie mogę narzekać.
Tak, więc, więc to jest taki fajny przykład, że kampers, który wiele lat jeździł na kamp, potem został trenerem na kampie i teraz już jest w pierwszej lidze, więc jakby można zrobić fajną karierę. Gdyby ktoś, ktoś chciał z Was pójść śladem Tobiasza, odzywajcie się do mnie, ponieważ my mamy ciągłą rekrutację. Nawet jeżeli nie mówimy, że szukamy, zawsze szukamy trenerów, ponieważ Nigdy tych trenerów nie jest za mało. Można, im mamy więcej trenerów, tym więcej jest dobra dla zawodników, lepsze podejście indywidualne. Nie mamy limitu trenerów na, na kampie, więc jeżeli macie ochotę zacząć swoją karierę z, z, z byciem trenerem koszykówki, mówię do starszych kampersów, to śmiało się do mnie odzywajcie, może znajdziemy dla Was odpowiednią rolę w Basket Camp Family po tym, jak już będziecie gdzieś dochodzić do wniosku, że jednak chcecie być trenerem, a nie zawodnikiem. To nie jest koniec świata, jeżeli nie zrobicie kariery, można zrobić tak jak trener Tobiasz, karierę w zawodowej koszykówce mężczyzn. Ale ci przesłodziłem, co?
Jak najbardziej. Na razie jeszcze przygoda, do kariery to mi daleko. Na razie przygoda.
Dobrze, więc to tyle, nie nudzimy. Mam nadzieję, że zaobserwujecie dzisiaj nas wszędzie, gdzie się da, czyli Facebook, Instagram, TikTok. Chociaż TikToka nie lubimy, ale tam jesteśmy, bo wy tam jesteście. Więc jeżeli macie ochotę, idźcie na TikToka. Ale główne wiadomości, które od nas będą, są na Facebooku, na moim Instagramie, na YouTubie i na Spotify'u nasze podcasty. To chyba było na tyle. Jutro wujek Tobiasz jedzie do Bydgoszczy na mecz pierwszej ligi. Tak czy nie?
Jadę, jadę. Godzina dziewiętnasta, Sisu Arena. Zachęcam do oglądania.
Do oglądania. Śledźcie pierwszą ligę, Żak Koszalin. My widzimy się na, na kilku turniejach i na kilku meczach, na pewno niedługo. Więc jesteśmy w kontakcie i pamiętajcie, śledźcie to, co wrzucamy i nie bójcie się odzywać, jeżeli macie jakiekolwiek pytania. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeszcze takie kciuki możesz zrobić. Firmowa. Yo.